Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku Turbo Poradnika Gastronomii. W tym odcinku ugryziemy jedno z zagadnień marketingowych, a mianowicie jak w oryginalny sposób promować Twoją restaurację w social mediach. Marketing, jak wiadomo, to szereg różnych działań, które mają na celu wypromować Twoją działalność. W sposób bezpośredni kojarzy się z zamieszczaniem płatnych reklam, cały czas jeszcze w naszej branży z drukowaniem ulotek, czy działaniami typowo P R-owymi, jak sponsorowanie jakichś wydarzeń, poczęstunki na różnych eventach i tak dalej. To, o czym opowiem Ci dziś, to działania bardziej z obszaru tak zwanego content marketingu, a ma on na celu zbudowanie relacji, możliwie bliskiej więzi z Twoimi klientami. Ponieważ działamy w branży gościnności, powinno mieć to dla nas szczególne znaczenie. To co? Zaczynamy! Przedstawię Ci zaraz kilka pomysłów na to, jak pokazywać się, czyli Twój biznes, w social mediach w taki sposób, aby krok po kroku budować coraz bliższą relację z Twoimi odbiorcami, budować ich większe zaufanie, ale i budować w ich głowach obraz Twojego lokalu jako miejsca, gdzie zarówno w jakość potraw, jak i obsługę wkłada się całe serce. Mocno do tego przybliży Cię już pierwszy z pomysłów. Zobaczmy. Pokazuj załogę. Ludzie kupują od ludzi. Poza tym, przypominam, nasza branża to branża gościnności. Możesz być pewien, że Twoi przyszli goście chcą wiedzieć, kto ich ugości w Twoim lokalu. Kiedy pokazujesz swoją załogę jako po prostu fajnych ludzi z poczuciem humoru i miłym usposobieniem, przyciągasz klientów jak magnes. Dlaczego? Bo ludzie chcą spędzać czas w miejscach, gdzie jest fajnie. Tylko tyle i aż tyle. No dobra, przykłady. Chwyć telefon i zaczep jednego z pracowników, zadając mu jakieś wybijające z rytmu pytanie. Jeśli będzie ono samo w sobie zabawne, on czy ona, zanim odpowie, na pewno się uśmiechnie, a to już bardzo dużo. Uzyskaj parę odpowiedzi od kilku osób, wybierz to, co według Ciebie wypadło najbardziej sympatycznie i wrzuć na swoje social media. Proste, prawda? Możesz też oczywiście wyreżyserować krótką scenkę z pracownikami, co będzie dla nich fajną odskocznią od pracy, a i załoga poczuje swój wkład w rozwój biznesu. Chwyć telefon i poproś szefa kuchni lub innego kucharza, aby opowiedział, co jest dzisiaj na lunch. Niech opowie o tym barwnie, z uśmiechem, najlepiej wplątując w wypowiedź jakiś intrygujący szczegół na temat dania lub jego składników.
Skromny, ale treściwy temat, to mam nadzieję, że
I inny, bardziej odjechany przykład. Zapytaj na kuchni, czego najbardziej nie lubią w zachowaniu kelnerów.
Kurwa mać, mówiłem wam piętnaście minut temu, że mamy full zamówień i nie damy rady zrobić obiadu teraz.
No ale jak mamy pracować? Głodni jesteśmy.
Spokojnie, Twoi pracownicy wiedzą, po co kręcisz te filmiki, więc nie puszczą się poręczy w swoim wyznaniu miłości do kelnerów. Poza tym pamiętaj, że cały czas masz pełną kontrolę i to Ty wybierasz, co nadaje się do publikacji. Jednak takie smaczki z zaplecza działania restauracji przekazane w sympatyczny sposób naprawdę skracają dystans i budują sympatię do Twojego teamu, a co za tym idzie, do Twojego lokalu. Okej, pomysł drugi. Pokazuj, jak przyrządzasz dania. Pokaż gościom, jak przygotowane jest ich ulubione danie. Nie ma chyba nic bardziej efektywnego niż właśnie tego typu treści. Nie tylko zaspokoisz ciekawość swoich klientów, ale i przyciągniesz nowych. Więc barwny opis, a w zasadzie pokaz kulinarny Twoich pysznych dań może spowodować, że ślina podcieknie Twoim obecnym lub przyszłym gościom podczas samego oglądania. Czy cokolwiek może bardziej przyciągnąć ich do Twojego lokalu? Zwróć uwagę, że mamy tu do czynienia z rewelacyjnym efektem ubocznym. Goście widzą Wasz profesjonalizm, higienę i zachowanie wszelkich standardów czystości i jakości podczas przygotowywania dań. Nie muszę Ci mówić, jak łatwo to niby mimochodem przekazać podczas takiego mini pokazu. Ciekawy jestem, jak spodoba Ci się trzeci pomysł na komunikację w social mediach, jednak zanim do tego przejdę, przypomnę Ci, że patronem naszego kanału i marką, która umożliwia nam stałe publikacje treści, które dla Was przygotowujemy, jest marka AtollSpeed by Wiesheu, producent turbopiecyków hybrydowych, urządzeń do szybkiej obróbki cieplnej zwanej speed cookingiem, która nie wymaga żadnych innych przyłączy poza dostępem do prądu. Więcej o turbopiecyku znajdziesz w tym odcinku na naszym kanale. Ok, wracamy do naszego tematu. Dziel się ustaleniami. Zrób tak, by goście czuli się częścią Twojego teamu. Dziel się ustaleniami czy zmianami, które ustaliliście na wewnętrznych spotkaniach. Tylko spokojnie. Nie mam tu na myśli pełnego raportu z firmowych ustaleń. Wybierz te elementy, które dotyczą gości, jakości dań, podniesienia jakości kupowanych surowców czy serwowanych dań. Taki przekaz buduje w głowie odbiorcy poczucie zaufania, uczciwego traktowania swoich gości, ogólnej transparentności i znów wzajemnej bliskości między lokalem a odwiedzającymi go osobami. Wypracowanie takiej relacji w opisany sposób pozwoli Ci również na przekazywanie mniej popularnych decyzji Twoim gościom. Wypracowanie takiej relacji w opisany sposób pozwoli Ci również na przekazywanie mniej popularnych decyzji Twoim gościom. Jeśli na przykład zdecydowałeś się na podniesienie cen niektórych dań, chyba lepiej jest przekazać taką informację, korzystając z wypracowanej relacji, podbudowując logicznymi argumentami, niż po prostu publikując nowe ceny w menu.
Okej, to może na tyle, jeśli chodzi o przykłady. Chciałbym na koniec uświadomić Ci jeszcze kilka dodatkowych korzyści z tego typu działań. Ciekawe, niebanalne publikacje w social mediach powodują, że odbiorcy chętniej czytają czy oglądają Twoje posty. Algorytmy platform social mediowych szybko to wychwytują i chętniej podpowiadają Twoje treści nie tylko obecnym obserwującym, ale i tym osobom, którzy jeszcze nie obserwują Twoich profili. Może to powodować stałe poszerzanie się grupy followersów i tym samym zwiększanie się popularności Twojej restauracji. Kolejna korzyść to fakt, że zaangażowany w Twoje publikacje klient w oczywisty sposób jest wyeksponowany na Twoje posty, które mają charakter już czysto sprzedażowy. Bo jeśli publikacje z humorem i ciekawostkami przeplatane są tego typu treściami, nie jest to tak rażące jak sytuacja, kiedy to byliby bombardowani postami reklamowymi, kiedy tylko coś publikujesz. Co za tym idzie, kiedy informujesz o tym, że masz nowe dania w menu, promocje w określonych godzinach czy rabat na wynosy, taki przekaz trafia na bardziej podatny grunt, użyźniony wcześniej zbudowaną relacją. Okej, mam nadzieję, że zainspirowałem Cię do podjęcia próby z tą formą marketingu i budowania relacji z Twoimi klientami. Bardzo chciałbym przeczytać w komentarzach również Twoje pomysły na ciekawe publikacje w social mediach. A jeśli nie jesteś pewien, pewna, czy Twój pomysł jest ok i chcesz zasięgnąć porady innych osób z branży, również wrzuć to w sekcję komentarzy, a ja i na pewno inni widzowie wypowiemy swoje zdanie i odpiszemy na Twoje pytanie. A póki co ja się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na naszym kanale. Cześć!